Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym materiale. No i co? Dzisiaj widzimy się w dłuższym odcinku, takim naprawdę sporym. Dzisiaj będzie między innymi pokazanie, że już jeden czternaście oddałem itemy, już raczej nigdy się nie pojawi jeden czternaście na moim kanale, ani żaden inny tryb Crafteda. I tylko to jeden siedemnaście będziemy kontynuować, po prostu żeby tam nie było żadnych y, niedomówień, to tak informuję. Zapraszam Was na Discorda, który, no i do niego macie link y, w opisie, więc sobie wbijcie, naprawdę będzie niedługo konkursik jakiś na rzeczy jakieś. Będzie opening właśnie tych pakietów, trochę spóźniony, bo to chyba będzie wstawione trochę później niż, y, niż wtorek czy coś tego typu. No i zapraszam do materiału i zostawcie like.
Show me lovin'. I need your lovin'. 'Cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me lovin'. I need your lovin'. Me, myself, ain't enough. It's like being hooked up to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts. If you got me beside along my heart.
Oh, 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 are you dreaming of, of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of, of me now? The way I do. Hold me, lover. I need you, lover. 'Cause I'm falling in too quickly and I can't break free. Just hold me, lover. I need you, lover. Me and myself ain't enough. It's like being alone in a crashing car. I need you to know how bad it hurts, hearing the sound of my broken heart. Oh, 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 are you dreaming of, of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of, of me now?
The way I do.